Check it. Yo.
Siemaneczko, witajcie kochani w pięćdziesiątym już odcinku Minecrafta na modach. Nie pytajcie, czemu jest za mną zombie pigman. Jak wiecie, pięćdziesiąt to równa i fajna sumka. I zapewne przyszedł nam pogratulować. Fajnie. E, dzisiaj postanowiłem jednak zamiast zrobić znów jakieś głupoty, wymyślać jakieś archaizmy i głupie przygody, chciałem wam po prostu w tym odcinku szczerze i, i bardzo podziękować. Mm, na końcu będzie malutka niespodzianka, którą stworzyły dla mnie dwie osoby. E, jednak naprawdę nie macie pojęcia, jak świetnie się bawiłem przy tych pięćdziesięciu odcinkach. E, jak wiele zrobiliśmy, jak wiele fanu przelało się przez te wszystkie godziny oglądania. Mam nadzieję zresztą, no ale z tego co tam widzę, to chyba jednak tak. Może nie u wszystkich, ale u większości osób. Chciałem wam bardzo podziękować za to wszystko, co, co się tutaj wydarzyło, przydarzyło i tak dalej, i tak dalej. Było mega fajnie. To nie znaczy, że jest koniec, bo dalej będziemy z tym wszystkim brnęli. Mam nadzieję, że dobijemy stówki jak najbardziej z wami, jak żeby inaczej. Jak najbardziej. I naprawdę to, jak świetnie się przy tym wszystkim bawiłem, naprawdę nie da się określić tego. Wiele osób myśli sobie, kurczę, youtuber, no przecież tyle hajsu to już mu się w głowie poprzewracało, robi to wszystko po to, żeby mieć pieniążki. Ale po co mi te pieniążki? Mam z kim żyć, mam jak żyć, uczę się jeszcze, nie mam żadnego hajsoparcia. Hajsoparcia? What the fuck? Naprawdę, po prostu to, co robię, to jest całkowity fun. Wszystko jest dla fanu, chociażby głupi poprzedni filmik. Przepraszam? What the fuck? Moje same, jak ja to zobaczyłem po nagraniu, powiedziałem: co? Co? Ja jestem specyficznym człowiekiem i czasem w specyficzny sposób ukazuję wam mój sposób i rodzaj fanu. No wybaczcie, że ostatnio nie trafiłem, bo wiele osób było zbulwersowane, że wstawiłem taki filmik, bo to przecież dla hajsu było! A nie dla fanu, dla hajsu. I takie osoby od razu mogą odsubskrybować mój kanał, ponieważ nie z takimi się chcę zadawać. Chciałem podziękować tym widzom prawdziwym za te wszystkie odcinki, za ten cały fan przelany na livestreamach, na odcinkach. Choć głównie na livestreamach były największe beki, bo wtedy jest interakcja z widzem, mogę z wami pogadać, pośmiać się. Tu to już jest co innego, ale też, naprawdę też mega zabawa. I naprawdę chciałem wam bardzo podziękować. Tak więc myślę, że nie ma co już dalej srać, gadać głupot i, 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 i po prostu miętoszyć się z tym wszystkim. Nie wiem, co to w ogóle za słowa, ale okej. Tak więc malutki, naprawdę malutki, króciutki miks jednych z tych wszystkich poprzednich odcinków, co po niektórych e, dosyć zabawny, może tak, może nie, zależy kto co woli. E, mi się szczerze mówiąc podoba i naprawdę propsuję autorów. Ich serdecznie pozdrawiam.
I nie będę mówił więcej, bo myślę, że nie ma sensu. To był taki odcinek, taki wiecie, taki głównie z podziękowaniami. Naprawdę nie wiecie, jak świetnie się przy tym wszystkim bawię nadal, do tej pory, tak. Nie znudzi mi się jeszcze Minecraft, bo dalej pchnę to gówno czymś nowym. Nie robię cały czas tego samego. Cały czas na swój sposób, na swój nowy sposób bawię się z wami i to mi się podoba. Obyśmy tak dalej trzymali. Dziękuję wam bardzo, że jesteście. Zobaczcie teraz filmik, który jest taki siaki, owaki, ale śmieszny. Jeszcze raz wam dziękuję. Trzymajcie się i do następnego odcinka, pięćdziesiątego pierwszego. Siemanko, witajcie kochani w Minecrafcie na kanale Słodziaki naszej serii. Ile potworów? Goddammit, fuck sake. Uznajmy to miejsce za takie chwilowe. Domek, magazyn, tak dalej, dalej. Fajny pomysł, lubię bardzo. Mam drugi miecz, mam. Nie strzelaj, nie strzelaj. Co tu jest? Poradnik dla początkującego Minecraftera. Strzeż się gravela. Minecraft na modach. Minecraft na modach. Minecraft na modach. Witajcie, ziomale. Wiele osób najarałem, że też się jaram. Co to jest? Co to jest? Ziomki moje.
Toniemy! Kapitanie! Kaj! Wszyscy za burtę!
Gdzie jest statek? God damn it! Nie wiem, nie wnikam. Ej, ej, ej! Misja Shell. What the fuck? Co to jest? Nie, no, no! Co za bydle? Dawaj klaty, lewe, lewe. Au, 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 au! Rezi, rezi. Zasrańce. Wow, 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 wow. Musiał. Golem jeszcze. Go, go, Power Rangers.
To jest różnica, to jest trzy D, tu jest taka jakby różnica, trzy D, D,
A live stream w H D. Zielono-brązowo. Marcheweczki.
Potatoes.
Nie za mną, nie za mną, nie za mną. Kopalnia, podziemny zalew. Nie za mną, nie za mną, nie za mną. Nie rób mi tego, ziom. Nie za mną, nie za mną. Nie, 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 nie.
Gin skubańcze!
Przyciąga nas! Zniszczmy glowstone, bardzo go potrzebuję. Stworzenia normalnie lamp. Siemaneczko. Bardzo prawdopodobne jest to. Umrę. Umrę. O, nie umarłem. Musimy przeżyć. Magma Cube. Ale bardzo dziękuję głównie za to, że, że wspieracie mnie, że piszecie komentarze. To jest jeszcze lepsze od łapki, ponieważ komentarz to jest coś, na co trzeba poświęcić czas. Ale cóż to za dziura! E, to będzie ta hodowla. Do mnie! Koń Maciek! Rafał to Twilight Forest. Sztuczny portal! Lecimy tam! Okej, widzę go, widzę go, widzę go. What the fuck? Co to jest za wielki shitstorm? Biegnie razy biegnie! Achievement good! Co za bydle!
Hydro! Najsilniejszy potwór, strzeż się!
Dam radę!
What the fuck? Zielarnia elfów? Marihuana? To jest ustawione. Brian, o co chodzi? Mam szromy. czterdziesty odcinek! Konkursy, koszulki, gry do roz... Nie, nie. What the fuck? To speedhacka ma! Ma psa! Piesku, chodź, idziemy do góry. Ziomeczki, to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, komentajcie. Warto wrzucać cały materiał z tego, jak zerżną na modach. Coś lepszego. Coś naprawdę fajniejszego. Co za cwaniaki! Wiedziałem, mówiłem, to są gnojuchy. Siemaneczko, papatki. Jestem dzisiaj spokojny. Czemuś mi to zrobił? Remek gremliny. Nie, wolę zerżnąć na miejscu i co stoi. Fuck. Umrę? Papatki? Umrę. Nie. Spokojny. Nie, nie, fuck. E, e, nie, nie. E, e, nie, nie. Nie, wolę zerżnąć na miejscu i co stoi. To znaczy wiesz, bo ja nie zmuszam, nie? Ale sytuacja jest taka, że jakby ci się ten filmik spodobał, to... to możesz dać łapkę w górę. No bo nawet jeśli by ci się nie spodobał, to też możesz dać łapkę w górę. No ale to wiesz, no to na razie.